All these things bottled up, I needed to say to you. Tried, but I never knew how.
Hej, witajcie! Dzisiaj zaprezentuję Wam program bukkitgui, który jest jakby takim panelem sterowania naszego serwera. Możemy go sobie pobrać z linku podanego w opisie, dokładnie z tej strony, klikając w odnośnik download. Już pobierzemy ten program, kopiujemy go na pulpit, tworzymy folder, gdzie będziemy trzymać nasze wszystkie pliki serwerowe i nazywamy go dowolną nazwą. Ja sobie go nazwę serwer. Teraz przerzucamy sobie ten nasz program do tego folderu, bo gdy zostawimy sobie ten program na pulpicie i tam zaczniemy tworzyć serwer, to tutaj wszystkie pliki zaczną się tworzyć na pulpicie, a chyba nikt nie lubi mieć śmietniska na pulpicie, więc warto sobie go po prostu przerzucić do tego folderu. Ok, otwieramy folder, odpalamy program i tutaj, jak widzicie, utworzyły nam się dwa foldery. Jeden to jest plugins, gdzie będą oczywiście umieszczone te wszystkie pluginy, a drugi to jest bukkitgui, gdzie są jakby takie wszystkie e, ustawienia tego programu. Tutaj jak chcecie, to grzebcie, jak nie chcecie, to nie grzebcie. Ok, mamy ten nasz program. Zaraz tutaj Wam wszystkie te opcje wytłumaczę, ale zanim to zrobimy, przejdźmy sobie do zakładki Options and Info. Tutaj mamy zakładkę Language i rozwijane menu. Wybierzmy sobie Install More Language, wybierzmy sobie język polski i zainstalujmy ten język. Ok, gdy już się zainstalował, wybieramy tutaj z listy język polski, klikamy OK i restartujemy nasz program. Ok, jak widzicie, już mamy wszystko na, na język polski. E, mamy tutaj pierwsze okno, które zaraz Wam wytłumaczę, ale zanim to zrobimy, może przywołajmy sobie jakby nasz, nasz silnik serwerowy, przechodząc do zakładki Super Start. E, pierwsza zakładka to jest rodzaj serwera. E, dwie ostatnie opcje jakby nie działają, tak mi się przynajmniej wydaje, no chyba że coś tutaj robię źle, możecie sprawdzić, więc z nich raczej nie będziecie korzystać, ja też z nich nie będę chyba raczej korzystał. Zostaje nam bukkit i Vanilla. Vanilla to jest ten standardowy Minecraft od Minecraft kropka net. E, ja wybiorę sobie bukkit. Ok, następnie wybieramy sobie wersję Java, jaką posiadamy. Ja mam wersję Java siódemkę, czyli siódmą wersję, sześćdziesięcioczterobitową. Ok, wybieramy sobie teraz ilość ramu, jaką chcemy przydzielić. Zostawię sobie tutaj sto dwadzieścia osiem i połowę z tysiąc, z jednego giga, czyli tysiąc dwadzieścia cztery, czyli pięćset dwanaście. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda trafić tym suwakiem. Jeśli nie, no to po prostu zostawię tak o. No chyba mi się nie uda. Zostawię pięćset dwadzieścia dwa. Ok, po prawej wybieramy sobie nasz silnik. Yy, mamy wersję stabilną, beta i dev. Stabilna to jest, ostatnia stabilna to jest na jeden pięć dwa, jeszcze nie wyszło na jeden sześć dwa. I zostaje nam ostatnia beta, czyli jeden sześć dwa i ostatni dev, czyli jeden sześć dwa. Yy, ja Wam polecam ostatnią betę, jeśli jeszcze nie ma stabilnej na jeden sześć dwa. Więc tutaj klikamy sobie pobierz ostatnią wersję beta. Jeśli sobie byśmy kliknęli tutaj pobierz, to pobierze nam się dwa siedem osiem osiem, T jeden pięć dwa. No chyba że znamy numerek innej, na przykład y, innego silnika, na przykład z jeden cztery dwa, to możemy sobie tutaj wkleić. Bo każdy, każda beta jest jakby ponumerowana, każda, każdy silnik. Każdy ma, każdy silnik ma swój numerek.
Ok, jak już nam się to wszystko ładnie pobierze, to zaczniemy dalej tłumaczyć. Ok, silnik nam się pobrał. Tutaj wyznaczyło nam lokalizację tego silniku. Jak potem będziemy przenosić gdzieś ten, na przykład ten, ten, ten folder gdzie indziej, to możemy sobie tutaj zmienić tą lokalizację tego CraftBukkita, tak? Wybieramy sobie po prostu CraftBukkita z tego miejsca. Ok, otwórz. E, tutaj nam się ten CraftBukkit pobrał do głównego serwera, tam gdzie mieliśmy ten bukkitgui. I teraz tak, tu już zakończyliśmy naszą jakby edycję, tak? Możemy teraz kliknąć tutaj uruchom serwer albo w oknie ogólnym tutaj. Ja sobie kliknę tutaj, żeby od razu wytłumaczyć. E, klikamy uruchom. Tworzy nam się serwer i teraz tak, zaczniemy może od pierwszego okna. Tutaj będą nam się wyświetlać gracze z mordką gracza i nickiem. E, tutaj będzie oczywiście się aktualizowało zaraz, jak gracz wejdzie na serwer. Mamy wyczyść czat, czyli tam okno, okno konsoli. Możemy sobie całe wyczyścić, na razie nie będziemy tego czyścić. Przewijanie. Jak widzicie, jak wyświetla się każda kolejna linijka informacji, jak teraz na przykład bym coś zaczynał wpisywać, jakieś komendy, których niekoniecznie, niekoniecznie są w tym, w tym silniku, tak, to nam się wszystko ładnie przebija, prze, przewija do samej, no do samego dołu, do ostatniej komendy, tak, do ostatniej informacji. Jeśli to odznaczymy i na przykład będziemy gdzieś w tym miejscu i zaczniemy coś pisać, to nam się tutaj nie będzie przewijać. Pasek się zmniejsza, ale nie przewija się. No ja wolę zostawić na przewijane. Ok. Jeśli chodzi o stałe pisanie, to jak, zoba-, jak zobac-, mogliście sami zobaczyć, przy odznaczonym tym okienku, gdy wpi-, coś tutaj wpisywałem, była opcja comment, czyli na przykład jakbym teraz na przykład pisał, nie wiem, say na przykład cześć, tak, to jest to komenda. A jeśli na przykład, jak wpiszę na przykład samo cześć, to nie ma takiej komendy, więc piszę, że nie ma takiej komendy. Jeśli kliknę stale pisz, to będziemy po prostu pisać tą komendą say przez cały czas. Jeśli na przykład nie ma nas na serwerze, chcemy popisać z jakimś graczem albo kogoś upomnieć, to piszemy na przykład cały czas jakieś wiadomości, na przykład cześć, cześć YouTube. Ok, no i widzicie, została ta wiadomość wysłana. Normalny gracz by tą wiadomość widział na różowo. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Ok, e, niżej mamy, wiadomo, tutaj mamy wyślij, to chyba jest logiczne. E, I tutaj mamy tak, opcję zatrzymania serwera, zresetowania, zrestartowania, żeby to nam się ładnie przeładowało. E, opcja przeładowania, czyli ta komenda reload, żeby nam się przeładowały pluginy, no i zabicia serwera, jeśli nam się coś zbaguje. Ok, G U I, czyli program, który ile program używa C P U, czyli naszego procesora, ile serwer zużywa procesora i całkowite zużycie tego naszego procesora przez komputer. Ogólnie całkowite. E, ile program zużywa RAMu, tutaj mamy jeden procent, e, ile serwer zużywa RAMu, to jest cztery procent i trzysta siedemnaście mega.
Całkowite zużycie RAM trzydzieści sześć procent. Czyli mam zużycie podczas tego teraz tutaj przedstawienia, korzystania z komputera, zużywam tylko trzy giga RAMu, a mam osiem. Ok. E, przejdźmy sobie tutaj do graczy. Tutaj będą wyświetlani gracze podczas e, zalogowania się na serwerze. Możemy sobie tutaj oczywiście jakby rozszerzać, chyba tak mi się wydaje. No bo nie wiem, co to w sumie jest. No nieważne, to jest mało istotne. Na samym dole widzicie stan serwer. Jeśli jeszcze jest, jest powinien być włączony, więc po prostu piszę, że jest serwer i tyle. E, ostatnia wiadomość jakby w konsoli, tak? Ja na przykład teraz piszę S, to nam się tutaj zmieni po prostu na serwer S. Jak widzicie. Ok, super flat już tutaj byliśmy. Dziennik błędów. Tutaj się wyświetlają różne ostrzeżenia, jakieś błędy i tak dalej. To Was mało powinno interesować, ale jeśli jednak, to możecie na to spojrzeć sobie, jak tam wolicie. To jest to samo, jest to wyświetlane tutaj na konsoli, tylko po prostu te warningi, ostrzeżenia są wyświetlane na, w dzienniku błędów. Menadżer zadań, tutaj na przykład możecie wyznaczyć pewną godzinę tworzenia na przykład pewnych funkcji. Kliknijmy sobie tutaj dodaj i już Wam pokazuję, jak to działa. Załóżmy, że chcemy o danej godzinie wysłać wiadomość na przykład cześć, cześć gracze na przykład, tak? To tutaj sobie nazwijmy to cześć gracze. To nazwa jest nieistotna, tak żebyście po prostu wiedzieli, roz-, rozpoznawali po prostu, jeśli będziecie mieć dużo tych wszystkich mm, e, zadań, tak? Teraz wybieramy sobie, w jakim momencie ma ta komenda na przykład się wykonywać, więc tutaj kliknijmy sobie current time, czyli w jakim czasie, w jakiej godzinie. Załóżmy, jest teraz piętnasta dwadzieścia trzy, czyli ustawmy sobie na przykład na, no nie wiem, piętnastą dwadzieścia, dwadzieścia cztery i zero sekund. Ok, wybierzmy sobie opcję type, e, wybierzmy sobie komendę, tutaj wpisujemy bez ukośnika komendę na przykład say, cześć, gracze. O, w ten sposób. I zapisujemy sobie. Coś źle wpisałem? Aha, może tego nie powinno być. O, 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 o. Co ja takiego źle wpisałem? Powiedzcie mi. Mm. Hmm. Current time piętnasta dwadzieścia cztery zero zero. Chyba że, aha, no może nazwa musi być po prostu taka zwykła. Ok, teraz działa. E, czyli nie może być po prostu dwuczłonowa nazwa. Jest piętnasta dwadzieścia trzy. Jest piętnasta tutaj. Została wykomen-, komenda wykonana. W tym momencie akurat tak trafiliśmy, że, e, akurat natrafiliśmy na godzinę piętnastą dwadzieścia cztery. Jak widzicie, została wykonana komenda, tylko nie wiem dlaczego dwa razy. To jest jakoś mało istotne. No jak widzicie, tutaj to działa. Możecie także to sobie wy-, wykonać ręcznie. Zmieni-, zmieńmy sobie tylko na przykład tutaj wiadomość, na przykład mm, Druga wiadomość. Tak, tutaj wiadomo, można na przykład sobie zmienić na przykład na ban treekt albo jakąś inną komendę, nieważne. Ok, ustawmy sobie save i teraz tak, to wiadomo będzie wykonywane zawsze o piętnastej dwadzieścia cztery, ale możecie sobie to samemu wykonać o godzinie, no, po prostu w którymś tam momencie, tak, klikając po prostu testuj. No i wiad-, wiadomość została wykonana, druga wiadomość. No i wiadomo, o co chodzi. Zaraz Wam pokażę, jak tworzyć czasowe, czasowe backupy, ale najpierw musimy przelecieć jeszcze opcję plugin, opcję serwera i tutaj dopiero dojść do kopii zapasowe. Przejdźmy sobie do pluginy. Pluginy możemy oczywiście pobierać jakby z całej, całkowitej listy. Zainstalowanych pluginów aktualnie jeszcze nie mamy, żadnych, ale możemy z tej listy sobie tutaj jakieś pobrać. Zainstalujmy sobie może plugin Essential, możemy go wyszukać z tej listy głównej tutaj, tak? Jest tego trochę dużo, więc ja sobie to wolę wpisać. Filtr działa w ten sposób, że jakby sprawdza nam każdą, e, każdą jakby literkę danego słowa, czyli jak piszę sobie teraz Essential, to jak piszę, to zauważyliście S teraz i powolutku piszę kolejną, kolejny człon, to co wpisałem. Ok, mamy tutaj Essential, klikamy prawym przyciskiem, możemy iść do strony projektu, odświeżyć listę, na przykład uzyskać więcej informacji o wersjach i tak dalej. No możemy na przykład za-, zainstalować jakąś inną wersję jakiegoś innego pluginu, tak? Ok, klikamy instaluj plugin. Zatwierdzamy, czekamy, aż nam się wszystko ładnie zainstaluje. Ok, już się wszystko zainstalowało, wyświetlił nam się komunikat, że jest zainstalowany plugin. Przejdźmy sobie do zainstalowane pluginy i mamy wszystkie jakby pluginy, które są, podlegają tam właśnie pod projekt Essential. Ja Wam polecam usunąć sobie ten Essential Anti-Build i zostawić po prostu Essential główny, Essential Chat, Protect i Spawn. Ok, to już wszystko się tutaj za-, zainstalowało, usunęliśmy co trzeba było. Możemy sobie przejść do, do folderu plugins i jak widzicie mamy tutaj wszystkie jary. E, serwer oczywiście został wyłączony podczas instalowania tych pluginów. Teraz sobie uruchomimy ten serwerek i stworzy nam się tutaj zaraz folder Essential. Jak widzicie, wszystko ładnie działa. Dobra. Jeśli chodzi, jeśli wiecie, jak instalować pluginy, możecie sobie tutaj usuwać, instalować kolejne, jak tam chcecie. Przejdźmy sobie do opcji serwera. Główna, główne tutaj okno to jest jakby nasz server properties, tak? Czyli to, co mamy tutaj tu, w tym miejscu, server properties, czyli to jest dokładnie to, to w tym miejscu, tak? Zmieńmy sobie na przykład, myślę, że każdy to potrafi zarządzać, ale zmieńmy na przykład sobie tutaj M U T D, bo nic więcej nie muszę zmieniać. Bierzmy sobie na przykład bukkit G U I, myślnik, no z dużych liter może bukkit G U I, myślnik YouTube.
Ok, klikamy OK. Zostało nam zmienione. Sprawdźmy, czy zmieniło nam się w server properties. Jak widzicie, zostało pięknie, ładnie zmienione. Dobra. Tutaj myślę, że każdy potrafi zarządzać. Jeśli chodzi o dodawanie do białych list, czyli wiadomo te pliki whitelist, e, tutaj na przykład ban I P, players albo O P, to my na przykład możemy tutaj dodać, dodać jakiegoś gracza, na przykład treekt. Tutaj jak dodajemy enterem, to się chyba nie wyświetla, więc klikam dodaj jeszcze raz. Tutaj na przykład treekt operator, dodaj, dodaj jeszcze raz. Zbanowanie graczy, na przykład Filiofigo. Klikamy dodaj, jeszcze raz dodaj i zbanowane I P, dajemy sobie jakieś, jakiekolwiek I P, wklejamy po prostu coś innego, tak? Jakieś na przykład sto dziewięćdziesiąt dwa, nie wiem, może nie, sto osiemdziesiąt osiem, sto dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, no nie, na przykład dwanaście. Jakieś takie losowe I P wpisałem, nawet nie wiem, czy takie istnieje, nieważne. Klikamy dodaj. Ok, no i po prostu gracz zbanowany będzie Filiofigo i I P takie będzie zbanowane. Dobra, tutaj myślę, że już wszystko wiecie. Przejdźmy sobie do kopii zapasowych. Jeśli chodzi o kopie zapasowe, to klikam sobie tutaj dodaj. Wybieramy sobie nazwę naszego backupu. Nazwę. Ta, ta nazwa jest nieistotna, tak żebyście po prostu wy sobie ją po prostu łatwo znaleźli, na przykład gdy ta cała lista będzie cała zapełniona. Na przykład wpiszmy sobie World, bo teraz robimy sobie backupa naszego świata. Teraz wybieramy folder lub plik, jaki chcemy zbackupować. Więc przechodzimy do naszego folderu z serwerem i zaznaczamy sobie folder albo plik, który chcemy zbackupować, czyli u mnie to będzie World. Klikamy OK. Teraz wybieramy sobie folder, w jakim, albo po prostu miejsce, gdzie będzie zapisywany ten backup. Wybierzmy sobie serwer i tu utwórzmy sobie folder backup. OK. Klikamy OK i w tym miejscu, w tym folderze tutaj będzie zapisywany backup. OK, klikamy OK. Ładnie nam się to stworzyło i teraz tak, możemy to wykonać ręcznie, klikając wykonaj. Jak widzicie, backup jest pusty. Klikamy wykonaj. Został stworzony backup complete, World. Wchodzimy sobie w ten folder backup world, pisze nam ładnie data i godzina. Wchodzimy sobie w to i mamy nasz świat world ze wszystkimi plikami. Ok. No i wiadomo, możemy sobie także na, na przykład zrobić backup jak o jakiejś godzinie. Na przykład wchodzimy w menadżer zadań, klikamy dodaj i na przykład wpisujemy sobie backup, na przykład world. Możemy zbackupować cały serwer, klikając po prostu tamten folder główny serwer, jak to woli. Ok, ale ja tutaj zaznaczę sobie backup world. Wpiszmy sobie tutaj type, czyli current time. Możecie na przykład to robić na przykład, na przykład podczas startowania serwera, e, podczas stopowania i tak dalej. Albo na przykład podczas wychodzenia jakiegoś gracza. Ok. Tutaj wpisujemy sobie go, oczywiście godzi-, godzinę. Nie możecie na przykład wpisać piętnasta czterdzieści, bo musicie jeszcze wpisać na przykład go-, czas, tak?
Mamy godzinę teraz piętnastą trzydzieści, więc sobie ustawmy na piętnastą trzydzieści jeden. Ok. E, tutaj ustawmy sobie backup i tutaj wpisujemy nazwę naszego backupu, czyli nazwaliśmy sobie to World, czyli będzie po prostu będzie nam backupowało backup World. To źle zrobiłem? Aha, no tak, nie mogliśmy robić wcześniej tego, więc po prostu zróbmy sobie backup po prostu i tyle. Zapisujemy. I o piętnastej trzydzieści jeden powinien nam się zrobić backup. Jest godzina, która? Sprawdźmy sobie. Jest godzina piętnasta trzydzieści, czterdzieści osiem sekund, więc za dwanaście sekund powinien być zrobiony backup. Zobaczcie, że mamy na razie jeden, na razie jeden folder, zaraz nam się utworzy drugi. Utworzy nam się drugi folderek o piętnastej trzydzieści jeden, mamy tutaj godzinę. Jak widzicie, ładnie, pięknie działa. Ok, przejdźmy sobie teraz, tutaj już wszystko opisałem, nie wiem, czy pokaz-, nie wiem, czy opisywałem to, co jest na dole, czyli stan serwer i ta ostatnia wiadomość, chyba opisywałem, tylko nie wiem, czy w tej próbie nagrywania. <laughs> Ok, przejdźmy sobie do opcji. Tutaj jest jakby bardziej pod, e, opcję z tego całego programu. Mamy pierwszą opcję o programie, możemy sobie otworzyć okno aktualizacji. Drugie okno ustawienia aplikacji, czyli język, tutaj jaki folder. I teraz tak, możemy sobie na przykład włączyć pewne zakładki, zakładka graczy, zakładka dziennika błędów, menedżer zadań, możemy sobie to wszystko powyłączać i zostaną nam cztery zakładki, albo to wszystko powłączyć, jak kto woli. Ok, możemy uruchomić w trybie light, czyli potem jak to zaznaczymy, zrestartujemy plugin, znaczy program, to będziemy mieć wyświetlane tylko te cztery opcje. Ok. E, sprawdzenie, przy, aktu-, sprawdzenie aktualizacji przy starcie tego programu, uruchomienie serwera podczas, y, uruchamiania G U I, tak, że od razu jak otw-, otworzy, otworzymy ten program, to odpala nam się serwer. Uruchamianie G U I przy starcie Windowsa, tak, więc jeśli zaznaczymy te dwie opcje, to od razu nam się przy starcie Windowsa odpali, odpali ten program i od razu wtedy odpali nam się serwer. I możemy przywrócić wszystkie ustawienia domyślne. Ok, tutaj pokazujemy opcje, opcje, które będą wyświetlane tutaj na tym, na tej konsoli, tak. Więc tutaj mamy opcję info i tak, informacje, czyli to tutaj, co się wyświetla, tak, mamy kolorki. Możemy sobie to wszystko pozmieniać, na przykład na jakieś inne kolory, na przykład na, nie wiem, na, nie, na taki, tak, zielony na przykład na taki zielony, ostrzeżenia na przykład na kolor, no nie wiem, brązowy na przykład jakiś tam, tak, ostrzeżenie na jakiś na przykład bar, na jakiś taki pomarańczowy, jak kto woli, tak, albo, no i coś źle wpisane tutaj, może o tak, niech będzie taki i nieznany na przykład na kolor szary. No i tyle. Wybieram sobie na przykład czcionkę. Tutaj widzi-, widzicie, wszystko nam się pozmieniało. Przynajmniej teraz powinno się pozmieniać. O, jak wpisaliśmy sobie, to się zmieniło. E, I na przykład możemy sobie zmienić na przykład czcionkę, na przykład na Aristę. I teraz wszystko jest inną czcionką. Jeszcze możemy na przykład sobie zmienić, może wróćmy sobie do Ariala. Ok. Możemy sobie na przykład zmienić na czcionkę, może nie aż taką dużą, na przykład na dwudziestkę.
Mamy podgląd czcionki, tak jak to wygląda na tutaj. Jest naprawdę duże. Myślę, że Arial dziewięć jest wystarczająca. Ok, tryb U T F osiem to nas jakoś nie powinno interesować. Tutaj mamy informację o naszym komputerze, ja, ja sobie to ukryję tak, żebyście tego nie widzieli. I oczywiście obszar powiadomień, czyli na przykład jeśli, no, tutaj po prostu powinno Wam się wyświetlać, jeśli mamy bukkitgui, o tutaj w tym miejscu, będzie takie ładne powiadomienie, że na przykład gracz wcho-, gracz wchodzi na serwer i tak dalej. Możemy sobie to zaznaczyć jak kto woli. Także na przykład jak, nie wiem, oglądacie jakiś filmik, to Wam się tutaj wyświetla taki, taki komunikacik, taki, taki, taki dymek. No i oczywiście dźwięki podczas wejścia, takie dźwięki charakterystyczne dosyć. Dźwięki podczas wejścia na serwer, wyjścia z serwera, dźwięki ostrzeżeń i wiadomości serwera. Ok, wejdźmy sobie teraz może na serwer. Serwer oczywiście sprawdzę, czy jest włączony, czy na pewno jest włączony. Jest. Ok, zmieniliśmy sobie chyba tam. Tutaj powinno nam się... Ok, jest. Wejdźmy sobie na serwerek. Nie, nie mamy jakiegoś takiego strasznie, nie zżera nam to wszystko dużo. Wejdźmy sobie na multiplayer, wejdźmy sobie na nasz serwer. Tylko... Hmm. A, zmieniliśmy sobie tutaj te, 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 te. Gdzie to jest opcja serwera? Zmieniliśmy sobie to bukkitgui, więc może przeładujmy serwer, powinno się zmienić, a jak nie, to zrestartujemy. Ok, przeładowało nam się, więc działa to bukkitgui, ten M O T D. Wejdźmy na serwer. I jak widzicie tutaj w, tych, w tej liście graczy pojawił się treekt. I tego treekta możemy mu dać O P A, wiadomo, pisze O P. Możemy go zadeopować, czyli zabrać O P A. Możemy go wyrzucić. Został wyrzucony. Ok, bukkitgui, tak. Możemy go sobie, jak widzicie, tu mamy powiadomienia i oczywiście mieliśmy takie jeszcze też dźwięki, to mogliście też słyszeć. Możemy go zbanować. Wiadomo, został zbanowany. Nie możemy teraz wejść, więc albo wpisujemy na przykład, nie wiem, unban, albo pardon treekt w starszych, jeśli nie macie na przykład essentiala, więc teraz wpisujemy, ojejku, unban treekt, albo pardon treekt. Oj, wiadomości piszemy, więc y, oznaczmy sobie to unban treekt i pardon treekt na przykład, jeśli, jeśli nie mamy essentiala. Ok. Wchodzimy na serwer, a nie to. Ok. Weszliśmy sobie, był dźwięk, wszystko ładnie. Przy, przy, podczas odświeżenia y, to też będzie słyszeć, prawda? Słychać. Ok, możemy teraz na przykład tryby gry, na przykład przetrwanie powinniśmy, powinno się wyświetlić. Ach, może miałem przetrwanie kreatywne, mamy teraz creative, na przykład mm, przygodę. Oj, czemu się nie zmienia? Powiedzcie mi. Przetrwanie. Ok, na przetrwanie się zmieniło, a na tryb adventure nie chce się zmienić, nie wiem dlaczego. Nieważne. Na przykład możemy mu dać blok. Klikamy sobie tutaj daj blok. Wchodzi nam tutaj w komendę give treekt i tutaj wpisuję na przykład sobie, nie wiem, jakiś bloczek, na przykład, nie wiem, wood i ilość pięć. Dostaliśmy pięć drewna. I pamiętajcie tylko, że ta konsola działa tylko właśnie na... Oj, coś mnie bije, coś mnie bije. Działa tylko na serwerach domowych, nie możecie tego zainstalować na żadnych, na żadnych serwerach, na przykład V P S, bo jest to po prostu program na Windowsa. Ok, myślę, że bardzo fajny programik. Jeśli na przykład znudziła Wam się ta zwykła konsola, chcecie mieć troszeczkę szybsze za-, zarządzanie tym wszystkim, znudziła Wam się ta podstawowa konsola odpalania, to możecie użyć właśnie tego bukkitgui. Ok, zamknijmy, zamknijmy sobie ten programik, myślę, że to już, e, z tego wszystkiego na tyle. Bardzo fajny program, ja Wam go polecam korzystać. Przypomniałem sobie go o nim dopiero teraz, wczoraj dokładnie. E, nie wiem, dlaczego wcześniej go nie przedstawiłem. Ok, ode mnie to tyle, dzięki, no i cześć.